Magda Zalinska nie zyje Wcześniej dostala spadek milionerze. Jej ciało znaleziono w mieszkaniu. czterdziestosześcioletnia Magdalena mieszkala w Wielkiej Brytanii od dłuższego już czasu. Tam zaczęła rozkręcać swoje biznesy i robiła karierę. Była między innymi właścicielka klubu nocnego, na czym świetnie zarabiala. O pieniądze od kilku lat nie musiała się jednak przesadnie martwić. Związała się bowiem z bankietem słynnego Goldman Sachs, który zdarzył dorobić się fortuny. Jego majatek szacowany był na ponad dwadzieścia milionów funtów. Niestety, Danny Truell zmagal się z poważnymi problemami zdrowotnymi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zmarł w wieku pięćdziesięciu pięciu lat po wielu latach zmagań z choroba neurologiczna. Gdy doszło do odczytania testamentu, rodzina Truella mocno się zdziwiła. Okazało się bowiem, że milioner spora część swojej fortuny zapisał Magdalenie. Kobieta otrzymała m. in jego luksusowy apartament w południowym Londynie, a także kilka milionów w gotówce. Do tego okazało się, że w ostatnich latach na jej konto przelano jeden przecinek pięć miliona funtów z konta jej partnera. Brat milionera wpadł w szal, wybuchła niezła afera. Sprawa trafiła oczywiście do sądu. Od tamtej pory Polka i brat Eddie toczyli batalię nie tylko w na sali sądowej, ale też w mediach. Mężczyzna oskarżał Magdę, że ta zmanipulowała jego chorego brata i wyciągnęła od niego fortunę. Do tego zaczął twierdzić, że Polska nie była jego partnerka, a jedynie dziewczyna na telefon. Dowodem na to miało być prowadzenie przez nią klubu nocnego. Kobieta oczywiście wszystkiemu zaprzeczyła. Zapewniała przed sądem, że kochali się z Dannym i leczyło ich prawdziwe uczucie. Adwokat kobiety przed sądem zwracał uwagę, że w testamencie zmarły określał Magdę mianem partnerki i osoby od niego zależnej. Teraz brytyjska prasa wstrząsnęła wiadomość o śmierci Magdy. Ciało kobiety znaleziono w jej mieszkaniu. Policję zawiadomili sąsiedzi, którzy od pewnego czasu jej nie widzieli. Funkcjonariusze weszli sila do mieszkania i dokonali strasznego odkrycia, kobieta nie żyła. Jak donosi jednak The Mail Online, szybko wykluczono udział osób trzecich. Policja potwierdziła, że jej śmierć była nagla, ale nie jest traktowana jak podejrzany zgon. Magda osierociła dwoje dzieci, które, zgodnie z prawem, powinny teraz odziedziczyć jej majatek. Czyli także zapisane jej miliony bankowca i dom w Londynie. Niespodziewanie głos w sprawie postanowił zabrać też były mąż Magdaleny i ojciec jej dzieci. W rozmowie z Daily Mail stanął w obronie kobiety, a oskarżenia rodziny Truellów wysmiał.
Zapewnil też, że będzie kontynuował sadowa batalię w imieniu swoich pociech. To była absolutna bzdura, ona nigdy nie była call girl. Nigdy. Nie wiem, dlaczego takie krzywdzące rzeczy zostały powiedziane o niej w sadzie. To jest złe i nie powinno nigdy mieć miejsca. Już nie ma jej tutaj z nami i nie może się bronić. Więc zrobię to ja, oznajmił mężczyzna.